Gościem audycji Gmina Jedlnia Letnisko na Fali jest dziś pan wójt Piotr Leśnowolski. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie wójcie, kolejny miesiąc nieodbierane są odpady zielone od mieszkańców. Luty, marzec. Dlaczego? No to jest chyba problematyczne dosyć dla mieszkańców.
Czy my wywiązujemy się ze swoich zobowiązań? Mamy podpisaną umowę z firmą, która powinna odbierać te odpady. Firma z kolei informuje nas, że Radkom tych odpadów nie odbiera, a więc jest takie troszeczkę błędne koło i to jest jak gdyby sprawa między firmą a Radkomem, bo to oni wiedzą, jaką umowę zawarli z Radkomem i Radkom też wie, jakie ma zobowiązania wobec firm, z którymi zawarł umowy. Na szczęście mam ostatnią informację taką dobrą, że od 1 kwietnia, a więc za kilka dni dosłownie, te odpady będą odbierane i myślę, że na przyszłość ten problem zostanie rozwiązany w taki sposób, żebyśmy nie musieli my, samorządowcy, rozwiązywać takich problemów między firmą odbierającą czy Radkomem, a mieszkańcami, bo tak jak wspomniałem, my dopełniliśmy wszystkich zobowiązań i taką umowę mamy podpisaną.
No właśnie, bo klimat się nieco zmienia i trudno mówić teraz o okresach niezielonych, prawda? Ludzie mają różne...
Dokładnie, czasami jest ciepły styczeń, luty, więc ludzie przystępują do porządków i bardzo dobrze, ale gdzieś muszą upłynnić te odpady.
Jutro, panie wójcie, ruszają wybory sołeckie w gminie, cykl takich spotkań wyborczych w 21 sołectwach, tak, w gminie Jedlnia Letnisko. Czy w ogóle te jednostki pomocnicze gminy sprawdzają się, panie wójcie?
Sprawdzają się, tak. Mamy ogromną pomoc ze strony sołtysów i tutaj przy tej okazji pragnę bardzo serdecznie podziękować wszystkim sołtysom, którzy pracowali na rzecz swoich mieszkańców, ale także na rzecz naszego samorządu w tej ostatniej kadencji. Mam nadzieję, że wielu z nich zasiądzie drugi raz w fotelach sołtysów na najbliższą kadencję, czego im bardzo serdecznie życzę. I rzeczywiście te wybory rozpoczynają się niebawem. Pierwsze spotkanie jest chyba 19 marca, 28 marca ostatnie w Jedlni Letnisku, 21 sołectw i tutaj też zachęcam mieszkańców, by czynnie brali udział w wyborze sołectw, w wyborze sołtysa, w tych wyborach sołeckich, dlatego że do tej pory no niestety to zainteresowanie nie jest duże, a przecież jest to wybór osoby na najbliższe 5 lat, osoby, która ma ten taki najbliższy kontakt na styku samorząd, mieszkańcy.
Tak, jutro. No dobry sołtys czasami powinien być trochę męczący dla wójta, prawda?
Tak, dlatego że częste wizyty w W interesach swoich mieszkańców, także i mieszkańców wójta, bo to są nasi wspólni mieszkańcy, ale to dobrze, ja się cieszę, jak jest sołtys aktywny i tak jak pan to określił, jest męczący, ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu.
A dlaczego miał pan wątpliwości co do funduszu sołeckiego?
Dlatego, że po pierwsze jest bardzo małe zainteresowanie Funduszem Sołeckim i ja to mogę udowodnić na podstawie list obecności na zebraniach sołeckich. Jeśli mamy kilkaset osób na listach wyborczych uprawnionych do wyborów, natomiast na zebranie sołeckie przychodzi 8 osób, 9 osób, to znaczy, że zainteresowanie jest małe. I tutaj absolutnie nie chodziło mi o likwidację Funduszu Sołeckiego jako takiego, ale być może i na ten temat będziemy dyskutować, być może przekształcenie tego Funduszu Sołeckiego w Fundusz Obywatelski.
No właśnie, bo jest taki trend i także ustawodawczy, ale i w ogóle społeczny, jak budżet obywatelski, tak, w miastach. No i tutaj w gminach wiejskich była takim odpowiednikiem, wydawałby się fundusz sołecki, tak?
Dokładnie, ale Fundusz Sołecki liczy się w odpowiedni sposób, przeliczając na jednego mieszkańca i w małych sołectwach są to kwoty czasami 12-15 tysięcy złotych. Nie bardzo wiadomo, co za te pieniądze zrobić. To są zbyt małe środki, żeby przeprowadzić jakąś inwestycję. I powiem, że w paru spotkaniach odnośnie funduszu uczestniczyłem i sami mieszkańcy, te parę osób, które się zbiera, ma problem z określeniem zadania inwestycyjnego. A więc jeszcze raz powtarzam, nie chodzi absolutnie o likwidację tych środków przeznaczonych dla poszczególnych sołectw, ale być może zmiana formuły.
No właśnie, mówi pan o tej nowej formule, tak wstępnie, jakby pan to widział?
No, Fundusz Obywatelski, jak wiemy, to jest fundusz, który jest określany dla całej społeczności gminnej i to społeczność gminna proponuje zadania, no i później jest konkurs tych zadań.
Aha, czyli to na zasadzie tego budżetu obywatelskiego, który znamy tak z innych gmin, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Tak.
Aczkolwiek to jest jedna z propozycji. Natomiast kolejną propozycją jest to, żeby może te fundusze sołeckie, jeśli taka formuła by została, żeby łączyć w poszczególnych sołectwach sąsiadujących ze sobą i wykonać jedną konkretną inwestycję, bo taka inwestycja za 15 tysięcy, utwardzenie drogi nie ma sensu, bo to jest kilkanaście, kilkadziesiąt metrów, jest przy tym mnóstwo pracy takiej biurokratycznej, natomiast z efektu nikt nie jest zadowolony, ani wójt, ani mieszkańcy.
Mhm. Czyli rozumiem, że ten budżet obywatelski to taka wstępna propozycja rzucona także przez pana do radnych, tak, do mieszkańców.
Dokładnie tak i ta uchwała, którą złożyłem, miała na celu też zwrócenie uwagi na niedoskonałość tego, co w tej chwili mamy.
Trwa rekrutacja do przedszkoli, jak też klas pierwszych. Ile placówek mają do wyboru, panie wójcie, w gminie rodzice, jeśli chodzi właśnie o przedszkola, jeśli chodzi o oddziały przedszkolne?
Jeśli chodzi o oddziały przedszkolne, one są we wszystkich szkołach na terenie naszej gminy. Przedszkola mamy w tej chwili dwa, to jest przedszkole w Jedlni Letnisku i przedszkole w Gzowicach, ale też jest przedszkole prywatne, anglojęzyczne, no to już jest jakby oddzielny nabór, ale taka możliwość istnieje. No i chcę przypomnieć o rozbudowie przedszkola w Jedlni Letnisku, o kolejne 80 kilka miejsc. To przedszkole ruszy już od września tego roku.
Czyli docelowo będzie ile w Jedlni Letnisku miejsc?
W Jedlni Letnisku docelowo będzie około 170 miejsc.
Mhm. Na jakim etapie są te prace?
Prace są bardzo mocno zaawansowane i tak jak jestem tam na tej budowie dosyć często, to myślę, że prace wyprzedzają harmonogram o jakieś miesiąc, dwa, a ukończenie tej placówki jest zakreślone na koniec maja.
Czy wystarczają te miejsca w przedszkolach, w oddziałach przedszkolnych, które są na gminę? Też myśląc o tej tendencji wzrostowej napływu mieszkańców do gminy Jedlnia Letnisko, szczególnie tutaj w okolicach Radomia, tak, taka sypialnia, można powiedzieć, się tworzy.
Wystarczają, na razie wystarczają, a to dlatego, że rodzice z różnych względów wybierają sobie placówki przedszkolne nie tylko na terenie naszej gminy, ale czasami mieszkańcy gminy Jedlnia Letnisko posyłają dzieci do przedszkoli radomskich ze względu na pracę, na po prostu takie życiowe różne uwarunkowania.
Mhm. Mówił pan o Gzowicach, czyli już wiemy, że oddziały przedszkolne w Gzowicach zostają, tak?
Czy to przedszkole, jeśli będzie tyle osób chętnych, jeśli będzie nabór taki, który będzie można uruchomić później ten oddział przedszkolny, to tak. Jeśli będzie to znów kilka osób, no to wtedy nie ma sensu.
Czyli to też jest czas sprawdzianu dla rodziców. Jeśli chcą utrzymania oświaty choćby na tym poziomie wychowania przedszkolnego, to teraz czas dla nich, tak decydują o tym, czy chcą, czy nie, tak, zapisując dzieci.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Powtórzę to, co powtarzałem bardzo wiele razy. Przedszkole, szkoła to są uczniowie, a nie jakieś marzenia rodziców, które no nie zawsze się spełniają, bo to uczniowie stanowią ten trzon placówki oświatowej.
Mówił pan o trwających pracach w przedszkolu w Jedlni Letnisku, a tymczasem ogłoszony został przetarg na rozbudowę szkoły w Myśliszewicach, tak? Czego będzie dotyczyła ta inwestycja? Co to będzie za rozbudowa?
To będzie właśnie rozbudowa, która dotyczy sal lekcyjnych dla tych najmłodszych, właśnie dla zerówek, dla tych najmłodszych dzieci. Z tego co pamiętam, będą 3 sale, sala do gimnastyki korekcyjnej. Powiem tak, placówka w Myśliszewicach bardzo się rozwija. W ogóle tamten rejon, Gorszowice, Myśliszewice, mnóstwo mieszkańców się buduje domy, mnóstwo ludzi się osiedla tam, to nas bardzo cieszy. W związku z tym musimy stwarzać warunki, musimy budować infrastrukturę, tak żeby tym rodzinom też ułatwić życie, chociażby w postaci edukacji swoich dzieci.
Ma pan wieści odnośnie strajku, możliwego strajku także w szkołach w gminie Jedlnia Letnisko, jeśli chodzi o szkoły? Czy te referenda już się poodbywały?
Nie mam. Z tego co wiem, te referenda, decyzje chyba będą w tym tygodniu, więc
A jakie są nastroje?
powiem, że nie ma jakichś nastrojów, nie słyszę, żeby nauczyciele czy dyrektorzy bardzo mocno obstawali za strajkiem. Ja też uważam, że domaganie się swoich praw to jest jedna sprawa, natomiast branie dzieci, uczniów jako zakładników, no to jest to niedopuszczalne. No to nie w tym czasie i nie w taki sposób. Nauczyciele mogą strajkować. Oczywiście jest okres wakacyjny, można się w tym czasie dogadywać z rządem i ze związkami zawodowymi i całym tym gronem, które decyduje o poziomie wynagradzania nauczycieli, ale moment egzaminów, moment promocji uczniów do następnych klas w mojej ocenie to jest zły moment na tego typu działania.
A mówił to wójt Piotr Leśnowolski, wójt gminy Jedlnia Letnisko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.